Cześć, tu Krzysiek.
Cześć Marcin.
Witamy Was na kanale Global Motors, a tematem dzisiejszego odcinka będzie próba odpowiedzi na, myślę, odwieczne pytanie osób chcących kupić samochodu, samochód marki premium. E, czy wybrać samochód typu limuzyna, czyli klasyczną limuzynę, czy też e, modnego S U V-a. I na przykładzie <clears throat> B M W X pięć oraz B M W serii pięć z tymi samymi jednostkami napędowymi z, e, w M-pakiecie postaramy się przedstawić zarówno wady, jak i zalety jednego i drugiego modelu.
I zobacz, tutaj ważnym, ważnym aspektem jest to, że do niedawna takie marki jak Lamborghini czy Aston Martin nikt nie zakładał, że będzie produkował suwy. Tak naprawdę były to marki produkujące głównie samochody sportowe, a teraz się słyszy, że nawet firma Ferrari myśli nad produkcją suwa.
Sportowe. Mhm. Dokładnie, dzisiaj ciężko sobie wyobrazić markę motoryzacyjną, która nie ma w swojej ofercie samochodu typu S U V i tak naprawdę auta tego typu reklamowane są jako, jako taki symbol, nie wiem, wolności, przestrzeni, poczucia bezpieczeństwa i wybierane są zarówno dla osób aktywnie spędzających czas, ale również dla, dla, dla rodzin z dziećmi, tak?
Tylko widzisz, no, na szczęście się na tyle zmieniło, że dawniej ten samochód klasy S U V był traktowany jak tak zwany wół roboczy. Natomiast w tej chwili poziom wyposażenia samochodów S U V, S U V-ów, prawidłowo S U V-ów, dorównuje albo wielokrotnie jest wyższy niż limuzyn, prawda?
Mhm. S U V, tak.
Więc tutaj jak gdyby się to zupełnie zmieniło o sto osiemdziesiąt stopni. Te S U V dorównują tak naprawdę raz, że wykończeniem, poziomem wyposażenia, jak i komfortem limuzynom.
Jakością, tak, dokładnie.
Więc tutaj, no, nim zakupicie w ogóle taki samochód, będziecie myśleć nad zakupem limuzyny czy też suwa, należy sobie zrobić taki rachunek sumienia i zastanowić się, jaki, jaki wam tam naprawdę samochód jest potrzebny.
Tak, do, zgadza się, odpowiedź, odpowiedzieć sobie na, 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 znaczy na pewne pytania, prawda? Kwestia oczywiście bezpieczeństwa dla każdego jest bardzo ważna. E, dwa, kwestia wyposażenia samochodu, czyli porównamy wyposażenie, wyposażenie i limuzyny, i ewentualnie S U V-a
No bo tutaj, tak jak Krzysiek wspomniał, porównamy dwa auta. Porównamy X pięć i piątkę, więc auto...
w takiej samej konfiguracji.
Tak.
I zobaczycie właśnie na końcu, jak to wyjdzie.
I na końcu, i na końcu porównamy cenę obydwu samochodów.
Mhm. Mhm. Okej, no to zacznijmy ewentualnie od samego bezpieczeństwa, tak? No bo dla każdego jest to priorytet. No dzisiaj tak naprawdę nie ma samochodów, które nie mają poduszek powietrznych, systemu E S P, kontroli trakcji i tak dalej.
Tak.
To jest, traktujemy jako standard. Natomiast dzisiaj samochody naszpikowane są elektroniką, zarówno systemy wspomagające samego kierowcę w markach premium, nie tylko markach premium są standardem. Mówimy tutaj stricte o B M W X pięć i o serii pięć, więc warto nadmienić, że te samochody są wyposażone już w standardzie w asystentów, prawda, czyli mamy ostrzeżenie o kolizji z, samochodem poprzedzającym, z funkcją wyhamowywania, więc ten poziom bezpieczeństwa zarówno jednego, jak i drugiego jest naprawdę bardzo wysoki. Oczywiście doposażając te samochody w szereg innych systemów, jak aktywny tempomat, funkcję Night Vision, zarówno do jednego, jak i do drugiego modelu możemy zamontować, co dawniej oczywiście nie było, nie miało miejsca, tak? No bo jednak te samochody różniły się.
Jasne, no to tak jak mówiliśmy, te auta były wołami roboczymi, a w tej chwili tak,
I standard był zupełnie inny, dokładnie. Teraz zarówno z zakresu bezpieczeństwa i S U V, i limuzyna ma dokładnie ten sam standard, a dodatkowo możemy ewentualnie te same elementy wyposażenia zamontować czy domówić sobie w obu przypadkach.
w obu przypadkach
Tak jest. Natomiast bezpieczeństwo to nie tylko ilość poduszek powietrznych, ilość asystentów, systemów wspomagających kierowcę, asystujących kierowcę, ale również sama konstrukcja samochodu i to, jak samochód się prowadzi.
asystujących.
Tutaj jakie, Marcin, są zalety prowadzenia S U V-a, jakie są zalety prowadzenia limuzyny, jakie są też różnice pomiędzy tymi samochodami?
I tutaj, słuchaj, właśnie jest tutaj istotny, istotny punkt, żeśmy poruszyli, bo tak, są osoby, które myślą, że będą suwem jechać po dwieście do dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Oczywiście da się, bo obecne suwy są bardzo mocne, szybkie i tak dalej.
Mhm.
Tylko uwierzcie mi, jazda suwem z prędkością y, bliskiej dwieście kilometrów na godzinę, czy też wyższej, w moim odczuciu jest to zupełną głupotą, bo y, osobiście miałem taki przypadek, że jadąc autostradą, nie w Polsce, dokładnie tak, z prędkością miałem około stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, faktycznie wtedy wiał wiatr i wjechałem między ekrany dźwiękochłonne.
Niemiecką, bez limitu. Mhm.
Jak wyjechałem, powiem Ci, że przesunęło mnie o dobrych kilkanaście centymetrów w bok i dzięki Bogu tak naprawdę, że nic nie jechało obok, bo podejrzewam, że zatrzymałbym się na boku innego samochodu. Więc tutaj, jeżeli bierzecie pod uwagę, że lubicie szybko jeździć, czy macie tą tak zwaną ciężką nogę, no to ja suwa zupełnie nie polecam. Limuzyna będzie się dużo lepiej prowadzić, niższy środek ciężkości, to auto będzie też mniej palić. E, tutaj często można spotkać się z takim faktem, że suwy zamawiają kobiety, bo e, zwracają uwagę na widoczność. I faktycznie tutaj w przypadku suwa widoczność, te, widoczność jest znacznie lepsza, z tego względu, że chociażby siedzimy wyżej.
Mhm. Mhm.
E, szyba czołowa też jest znacznie większa porównując do limuzyny, więc tutaj też e, motywem jakby nabywczym e, potencjalnego klienta będzie ta widoczność. Kolejnym aspektem jest ilość schowków, bo jeżeli ma być to samochód rodzinny, no to będziemy brać pod uwagę to, że jeżeli zapakujemy dwójkę czy trójkę dzieciaków, żeby te, ta funkcjonalność była znacznie wyższa. I tutaj nie, no nie da się porównać tak naprawdę limuzyny, bo w limuzynie tego miejsca jednak będzie mniej na te schowki, czy
Mhm. No tak, schowków jest na pewno więcej w, w, w samochodach typu S U V, zwłaszcza że w X pięć mamy podwójną podłogę, czyli tam możemy jeszcze schować jakieś drobne rzeczy.
dokładnie tak. Mało tego, w przypadku wyboru X pięć macie możliwość zamówienia wersji siedmiomiejscowej. No, tego miejsca, umówmy się, to jest Moim zdaniem jest to kogoś ładować na, na ten trzeci rząd foteli.
Zgadza się, jest to istotne. Tylko, tylko jakieś dzieci za karę i na krótkim dystansie.
To... Dokładnie. Natomiast dla, wiesz, dla dzieciaków będzie to frajda, że jadą z tyłu, nie?
Mhm.
E, kolejną rzeczą jest na pewno pozycja za kierownicą. No, faktycznie tutaj w przypadku X pięć ta pozycja jest wyższa, więc tutaj sama pozycja, wiesz, w limuzynie, w limuzynie jednak człowiek się troszkę zapada do dołu. Natomiast tutaj w przypadku...
Zgadza się. No wsiadanie będzie gorsze, bez dwóch zdań.
Właśnie. I tutaj, tutaj problem będzie przy okazji tego, co poruszyłeś, może być problem dla osób niskiego wzrostu, że tak powiem.
Mhm.
Z tego chociażby względu, że no, to zawieszenie jest wysokie i teraz i tak w nowej X pięć poprawili to, bo przecież w poprzednim modelu było tak, że ja, co nie jestem jakiś wysoki, sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu mam, przy wysiadaniu czy przy wsiadaniu w zimie to była katorga, ponieważ ilekroć wsiadałem do tego auta, czy wysiadałem, jak były złe warunki, to się...
Miałeś brudne nogawki.
Dokładnie tak, więc...
To taka mała, to taka mała dygresja jeszcze, jak pracowaliśmy w salonie, zawsze jak przyjeżdżali klienci na serwis y, suwami, to wiedzieliśmy, że, raczej suwami, ogólnie jak przyjeżdżali na serwis, to wiedzieliśmy, kto przyjechał suwem, czy X pięć, czy X sześć, bo miał zawsze brudne nogawki z tyłu.
Tak, zawsze miał no, jedną nogę. <laughs> No.
To taka ciekawostka.
Kolejnym plusem, jakby zaletą też S U V-a będzie to sama ładowność auta. Jeżeli ktoś aktywnie spędza czas i jeździ, załóżmy, na jakieś bezdroża, czy jeździ z przyczepą kempingową, czy jakąś łódkę ma, no to dokładnie tak, więc tutaj na pewno plusem będzie to, że możecie zapiąć przyczepkę i masa całkowita zespołu pojazdu w przypadku S U V-a będzie znacznie wyższa.
Mhm. Albo ma jakiś domek na działce gdzieś tam powiedzmy. Mhm.
Więc tutaj też jest...
No i, i, i też jeśli chodzi o tą nawet funkcjonalność, to w suwie mamy roletę, którą możemy zdemontować i za, powiedzmy te bagaże do samochodu możemy włożyć poza obrys bagażnika, prawda?
Tak. Dokładnie.
W przypadku limuzyny no niestety takiej możliwości nie mamy. Oczywiście jest alternatywą ewentualnie jeszcze wersja Touring czy też kombi, która ma tam około pięćdziesiąt litrów większy bagażnik niż w przypadku, w przypadku sedana.
Tutaj mówimy też o kosztach samej eksploatacji. Na pewno jeżeli ktoś ma ciężką nogę, koszty eksploatacji S U V-a będą znacznie wyższe, bo raz, że zużycie paliwa rośnie analogicznie do wyższej prędkości i to znacznie w przypadku S U V-a się ta, to zużycie...
Mhm. Oczywiście. No a dwa, S U V oczywiście raz, że jest cięższym samochodem. Takie cieka-, taka ciekawostka może, bo jak mówię, porównujemy tą X pięć i, i serię pięć z tym samym silnikiem, to są jednostki trzylitrowe, obie mają dwieście sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych.
Tak.
I teraz tak, X pięć waży dwie tony dwieście kilogramów, na okrągło oczywiście, a od wyposażenia, natomiast seria pięć tysiąc osiemset kilogramów.
Mhm. W zależności od wyposażenia.
Mamy czterysta kilogramów różnicy.
No. Biorąc pod uwagę, że jeszcze załadujemy, wiesz, pasażerów.
Oczywiście, no wyższa, wyższa ładowność jest w przypadku X pięć, ale teraz tak, patrząc nawet na same osiągi. Osiągi pięć i pół sekundy do setki w przypadku serii pięć i sześć i pół sekundy w przypadku serii, e, serii X.
No.
No i oczywiście ta, automatycznie przekłada się to na zużycie paliwa. Średnio oczywiście, no to w granicach ta piątka będzie palić około tam siedem, siedem i pół litra, natomiast S U V, no to gdzieś tam na trasie powiedzmy przy spokojnej jeździe poniżej dziesięciu zejdziemy, więc ta różnica W spalaniu będzie na pewno wynosić między trzy a cztery litry, a tak jak Marcin wspomniał, przy wyższych prędkościach jazdy, jazdy, przy takich tych prędkościach autostradowych na pewno to spalanie będzie dużo, dużo wyższe.
No
W przypadku B M W serii pięć nie mamy możliwości zamontowania szyb akustycznych, a taką możliwość mamy w przypadku S U V-a, więc nawet przy tych wyższych prędkościach ten szum będzie na pewno znacznie niższy w przypadku, w przypadku X pięć.
Tak jest. Znacznie niższy. Warto jeszcze dodać tutaj, jeżeli teraz no, jakby bardziej chwaliliśmy <laughs> może tego S U V-a, natomiast w przypadku limuzyny zaletą bardzo dużą jest taka, że no, większość osób tak naprawdę jeździ tym autem na co dzień, poruszając się po mieście, no to łatwość parkowania.
Mhm.
W przypadku S U V-a X pięć, no te gabaryty są ogromne. Raz, że jest to auto długie, szerokie, to zwykłą limuzyną będzie po prostu łatwiej zaparkować.
Mhm. Ale i szerokie.
Kolejną rzeczą jest to, że łatwość, jak wspomnieliśmy o dzieciakach, łatwość yy, może zapięcia tych fotelików dziecięcych.
Mhm. Mo- dokładnie. Na stojąco, prawda? Nie musimy schylać się i montować tych fotelików, tylko rzeczywiście na stojąco możemy te foteliki zamontować.
Tak. Tak.
Ale z drugiej strony, wkładając coś do bagażnika, znów w limuzynie będzie nam łatwiej, bo ten próg załadunku będzie niższy.
Tak.
W suwie będzie wyższy i trzeba wyżej dźwigać te walizki czy też zakupy, ale z drugiej strony sama jakby kubatura bagażnika będzie praktyczniejsza w suwie niż w limuzynie.
Dokładnie. No to damy na liczbach też porównanie dla, dla wyjaśnienia.
Mhm.
No to w przypadku piątki limuzyny pięćset trzydzieści litrów pojemność bagażnika, jeżeli ktoś by chciał porównać z, jeszcze z kombi, wersją Touring, no to Touring ma pięćset siedemdziesiąt litrów, więc o czterdzieści litrów jest więcej.
X pięć. Tak. Kombi. Mhm.
Natomiast X pięć ze złożonymi...
Ma prawie sześćset pięćdziesiąt litrów.
Dokładnie tak, więc jest to, no różnica jest spora.
Mhm.
Mało tego, tylko nie pamiętam, w przypadku X pięć jest możliwość regulacji tylnej kanapy?
Tak, jeżeli zamówimy, zamówimy tylne takie fotele, one nie są komfortowe, ale mamy przesuwaną kanapę i możliwość regulacji, a to było w poprzedniej generacji, teraz nie wiem, czy jak na to się udaje.
Właśnie. I tutaj, i tutaj powiem Wam, że jest fajną rzeczą to, że jeżeli Wam braknie, załóżmy nawet tych pięć centymetrów do załadowania wózka dziecięcego, nie musicie tych kółeczek wypinać czy torby na, na bagaże.
Możemy przesunąć kanapę ewentualnie albo zmienić kąt oparcia.
Wiadomo, jest to kosztem tego, że ilość miejsca dla osób jadących z tyłu się nam zmniejszy. Natomiast jeżeli jadą z tyłu dzieciaki, małe dzieci, no to tego miejsca, czy tam braknie pięć centymetrów tą, czy w tą jakoś dużego znaczenia nie będzie.
Zwłaszcza, że mówimy o samochodach, które mają prawie pięć metrów długości i mają dokładnie identyczny rozstaw osi, czyli dwa metry dziewięćdziesiąt siedem centymetrów, więc nawet przesuwając tą kanapę czy regulując oparcie tej przestrzeni na nogi, zwłaszcza dla dzieci, na pewno nie braknie.
No.
Tutaj, jeżeli chodzi o ilość miejsca w środku, myślę, że stawilibyśmy remis.
A co byś wybrał? To jakbyś miał wybierać suwa, czy...
Raczej moim zdaniem, tak no, rozmawialiśmy na samym początku, nie ma dzisiaj W świecie motoryzacji marki, która nie ma suwa, czy to małego suwa, dużego i tak dalej.
Mhm. Znaczy jest też moda, nie oszukujmy się, jest moda na suwę od kilku lat.
Jest na to moda, przede wszystkim moda. E, oczywiście ma to też swoje zalety, plusy i minusy, tak jak tutaj o tym sobie dewagujemy. Natomiast no, dla mnie klasyczna limuzyna to jest kwintesencja motoryzacji. Może tak.
A ja powiem Ci, że nie wiem, czym na, na chwilę obecną nie wybrał jednak suwa, bo no, ale no być może, być może się starzeje, PESEL też niestety nie, nie da się PESEL-u oszukać.
Starzejesz się. Nie da się oszukać.
Natomiast prawda jest taka, że jeżeli jedziemy na wakacje, tak naprawdę to ograniczamy się do tego, żeby pojechać na lotnisko, wyładować te torby i polecieć samolotem. I większość z nas tego oszukuje.
Zgadza się.
Natomiast mnie na razie na łódkę nie stać.
Chyba że na poży- chyba że na pożyczenie takiej na wiosła.
<laughs> Więc no właśnie, więc na chwilę obecną jakby ten hak nie będzie tym walorem takim decydującym o zakupie tego suwa. Natomiast S U V, no wydaje mi się, że do mojej jazdy jak na, na co dzień będzie bardziej funkcjonalny, wyjazd na wieś, Bieszczady.
W okolice tutaj nasze piękne Podkarpackie.
No. <laughs>
Zapraszamy notabene. No ale okej, no poruszyliśmy ważny też aspekt tutaj y, samej ceny, prawda? Dochodzimy do końca. Jeżeli porównujemy cenę startową modelu serii pięć do X pięć z silnikiem trzylitrowym diesla, bez doposażenia, różnica w cenie jest około trzydziestu jeden tysięcy na korzyść serii pięć, czyli seria pięć jest, krótko mówiąc, tańsza.
Bez doposażenia.
No i z reguły ktoś przychodzi do salonu, mam założony swój budżet, nie wiem, trzysta czterysta tysięcy złotych, nie chcę poza ten budżet wyjść. Natomiast warto zobaczyć, co otrzymujecie w tej cenie standardowej tak naprawdę.
No właśnie, bo teraz pytanie, co, co jest w standardzie w, w X pięć, a co w piątce.
Bo teraz taka... Dokładnie. I uwaga, różnica startowa pomiędzy piątką a X pięć jest powyżej trzydziestu jeden tysięcy złotych. Natomiast doposaża-, doposażając serię pięć, która ma niestety, ale uboższe, uboższe wyposażenie względem X pięć, ta różnica maleje do zera.
Mhm. No, więc tutaj tak naprawdę co przemawia za zakupem?
No tak naprawdę
<laughs> No właśnie. Dlatego ten rachunek sumienia wspomniałem, tak jak idziecie do księdza, na spowiedź to się czasem dwa razy zastanówcie, bo no, czy decyduje moda, cena, czy
my Wam na pewno przede wszystkim nie doradzimy, czy lepiej wybrać suwa, czy piątkę. My staramy się Wam tylko pokazać, że warto sobie zrobić taki, jak Marcin wspomniał, rachunek sumienia, może nie przed spowiedzią, ale przed wizytą w salonie i właśnie poruszyć te główne aspekty, kwestie bezpieczeństwa, wyposażenia, przestronności samochodu, funkcjonalności, wyposażenia, porównać i nie skreślać od razu na samym początku samochodu, który jest droższy o trzydzieści tysięcy złotych, bo wierzcie mi, zwłaszcza w markach premium, na pewno do tego samochodu coś dołożycie do tej ceny katalogowej.
i funkcjonalności do tego. A tutaj, a tutaj warto, warto dodać, że większość osób, które kupuje taki samochód w kwocie powyżej dwustu czy trzystu tysięcy złotych, finansuje to poprzez leasing. A różnica w racie, biorąc pod uwagę okres finansowania, załóżmy cztery czy pięcioletni, jeżeli rozłożymy te trzydzieści tysięcy na raty, to różnica w racie jest tak znikoma, że nawet tego tak naprawdę nie odczujecie.
Oczywiście. Oczywiście, że tak. Także podsumowując, no to co, zachęca-, zachęcamy,
Zachęcamy do konfigurowania aut, sprzedajemy samochody nowe, konfigurujemy,
doradzamy przede wszystkim, doradzamy.
nie wciskamy, samochodów, broń Boże. Mamy też w ofercie samochody używane z rynku krajowego, auta po pierwszych właścicielach. Dla osób chcąc kupić jeszcze taniej samochód. Mamy również w ofercie samochody ze Stanów. Nasz drugi kanał Auto Discover. Adam tam coś więcej Wam powie. Jeżeli będziecie mieć pytania, dzwońcie, piszcie maila.
I zachęcamy do komentowania, jeśli ma, mieliście, jakie są Wasze typy, czy lepiej, jeżeli mielibyście wybór kupna nowego samochodu, nie tylko marki, mówię B M W, marki premium, czy wybralibyście S U V-a, czy po prostu limuzynę? Piszcie w komentarzach. No i co? Do następnego.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Cześć!
Cześć.